Bardzo i to bardzo wam się spodobał ostatni odcineczek, bardzo wam dziękuję za to, mordunie. Słuchajcie, w tym odcinku chciałbym oczywiście, żebyście zostawili łapkę w górę, ponieważ naprawdę e, musicie, mm, musimy dobić pod tym odcinkiem pięć tysięcy łapek w górę. Macie na to trzy sekundy, trzy, dwa, jeden. Dobra, jeśli komuś się udało, oczywiście dawajcie znać tutaj w, tym, w komentarzach napiszcie. Moi drodzy, em, tak, dzisiaj mamy oczywiście odcineczek, gdzie chciałbym wam pokazać moją i Paliona wyspę, która naprawdę tutaj się dzieje e, bardzo, bardzo dużo. Słuchajcie, e, to co, zaczniemy może od naszych krówek i tutaj od tych zwierzaków. Ogólnie tak, jak widzicie, mamy tutaj e, świnie, krowy, kurczaki. No i zobaczcie, że ich jest naprawdę tutaj sporo. Nie, tym razem ani jedno jajko się nie rozwaliło, no szkoda. Słuchajcie, ja w ogóle bym chciał je przedzielić jakoś. E, więc zrobimy taki myk. O, tutaj będą kuraki. Tu będą świnioczki. Świnioki, świnioki. O, kurczak. Okej, może tak zrobimy. A tu będzie reszta, czyli krówki i świn i owce. Dobra, to tak, potrzebuję nasiona, słuchajcie. Dzisiaj was oprowadzę po mojej wyspie. Zobaczymy, co tutaj się pozmieniało. Zaraz wam opowiem, co, gdzie i jak, co wygląda. Eee, no ale na spokojnie muszę się przygotować. Zacznijmy od zwierzaków. Chciałbym je posegregować teraz tutaj. Jakoś fajnie, mądrze. Eee, tylko jakby to zrobić? Patrzcie. Eee, możemy wziąć kury. Wszystkie kury, jakie tylko są. I doprowadzimy je, patrzcie, tu. Kurczaki. Wszystkie kurczaki musicie popatrzeć na mnie. Mam nasiona, które na pewno wam się spodobają. Chodźcie, tutaj idziemy. Dobra. Krowa, jak widzicie, też tutaj się bardzo mocno pcha. Krowa, ty uciekaj, ty też uciekaj. Dobra. O, spoko. Kurczak. Bogdan, wyjdź. Właśnie, to jest nasza świnka Bogdan. Tylko on się coś bardzo nie słucha. Jest bardzo nieposłuszny. Ty też, owca. Krowa. Krowa, wynoś się. Dobra, Bogdan, wychodzicie stąd. Świetnie. Bardzo dobrze, do wyjścia. Bardzo dobrze. Bogdan, ty też. Ty też, Bogdan. Boguś, wynocha stąd. O, pięknie. Mamy kurczaki, słuchajcie, oddzielnie. Więc fajnie. Dobra, teraz tylko krowę oddzielić od świnek. Dobra, zróbmy tak, że wszystkie pójdą za mną. A tylko jednego Bogdana trzeba przerzucić tutaj. O, dawaj, dawaj, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę, Bogdan. Bogdan, słuchaj się. Właśnie. O, jest, patrzcie, mamy po, wszystko posegregowane, świetnie. E, zostało nam tylko świnki i krówki, więc trzeba tutaj zrobić miejsce dla nich. E, dlatego ja rozwalę sobie to i tutaj będą krowy. I będzie można już wtedy fajnie sobie tutaj, powiedzmy, rozmnażać te zwierzaki, żeby one sobie żyły bardzo, bardzo fajnie.
O, dobrze. I cyk, i cyk. Proszę bardzo. W taki sposób budujemy całą naszą wyspę, która jest naprawdę już dosyć spora. Nie wiem, co sądzicie o tej serii, ale według mnie jest naprawdę genialna. Powiem wam szczerze, nagrywa mi się super. Wam również się fajnie to ogląda, więc o wiele, wiele bardzo e, jesteśmy, o, <laughs> bardzo jesteśmy zadowoleni, że udało, e, że ten gość wymyślił dla nas coś takiego. Nie wiem, ja to trochę traktuję jak zabawę, no ale wiadomo, wiadomo, on sobie ma jakieś plany i każe nam robić tutaj wszystkie rzeczy, każe nam wykonywać zadania. Dobra, e, kogo by tam wysłać? To musimy krowy wysłać, więc krowa, ty musisz wejść tutaj. O, proszę bardzo, ja ciebie. I ty też. I ty też, krowo. Dobra, spróbuję, spróbuję jakoś ją tam przepchać. Spróbuję, spróbuję jeszcze trochę. Nie idź w tą w drugą stronę. Nie idź w drugą stronę. O, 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 o. Bingo! Mamy to, patrzcie, udało się zrobić. Mamy całą tutaj farmę ogarniętą, więc teraz tak. Ro, proszę bardzo. Jedz, jedzcie pszenicę. Dobra, teraz kurczakom musimy dać żryć. Chodźcie kurczaki, macie tutaj, patrzcie. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Kurczaków musimy mieć sporo, musimy mieć dużo jedzenia. Więc o, i teraz tak. Jeden kurczak się stworzył. I jeszcze jeden? Nie, już więcej nie ma. No dobra, teraz świnioki, świnioko musimy dać jeść. Mam tutaj jednego ziemniaczka. Yy, I trochę pszenicy by się jeszcze przydało. Dobra, ziemniaki gotowe. Super. Trochę pszenicy, żeby owiec było również więcej. Posadźmy jeszcze tutaj nasionka. Spoko. Dobrze. Bardzo ładnie. Ładnie nam to akurat wszystko wychodzi. My jesteśmy bardzo zadowoleni z Palionem, że ta wyspa coraz lepiej wygląda i jesteśmy cały czas do przodu. W ogóle zrobiliśmy bardzo, bardzo dużo zadań. Tutaj ogólnie te wszystkie tabliczki poniszczyliśmy. Eee, I co? To wy teraz wy, tak? Teraz wy. Smacznego. Jedzcie sobie. A tutaj Bogdan z... Y... Bogdaniątko nie patrz. Bogdanowa i Bogdan. O, Bogdan i Bogdanowa najedzeni. Mamy Bogdaniątko już duże i tutaj jest małe Bogdaniątko, więc bardzo fajnie to wszystko idzie do przodu. Yy, dobra. Yy, tam są... Właśnie, zacznijmy od kolejnej rzeczy. Mamy tutaj farmę kaktusów, która jest dosyć już spora. Kaktusy rosną jak szalone, powiem wam. O, dobra, weźmiemy sobie. Cyk, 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 super. Nie, tu nie. To musimy zniszczyć. Bardzo ładnie idzie. Powiem wam szczerze, że jestem mega zadowolony akurat z tej farmy, z kak- kaktusów, bo coraz, coraz większa jest. Oczywiście dużo, dużo e, kaktusów się akurat tutaj z niej produkuje.
Dobrze, przejdźmy może dalej. Tutaj mamy nieskończone źródełko wody, tylko nie wiem, czemu się trochę popsuło. Czy palion zabrał? A nie, czekaj. Jak tu rozlejemy? Właśnie, i tutaj możemy sobie rozlewać i patrzcie, e, wtedy już jest git z tą wodą, nie? E, mamy po prostu nieskończoną ilość wody. E, dobrze, tutaj mamy basen, w którym pływają sobie rybki i miało być ich pięć. Raz, dwa, trzy, cztery są. A gdzie jest piąta? Ej, nie ma piątej ryby. Kurczę, muszę biec po rybę. Dobra, będzie, muszę jedną rybę tutaj dostarczyć, bo mieliśmy ostatnio takie zadanie i widzę, że ktoś nie wykonał tego zadanka. Więc bardzo niedobrze. E, dobrze, tutaj jest ogólnie więzienie Paliona. Jeśli widzieliście jego odcinek, tak to wyglądało, zrobiliśmy. E, tutaj doszliśmy do kolejnej wyspy. E, bo, <laughs> z piasek z Matrunerowic to jest ponoć. E, I właśnie, jak sądzicie, jak wyglądają Matrunerowice? Bo ponoć może z nimi być różnie. Palionowice są całe czerwone. E, tak samo Wojanowice są całe czerwone się robią. O, i jeszcze jedna. Pyk, mamy ją. Dobrze, tutaj właśnie rybki było, były i musimy je tylko dostarczyć tutaj. O, na spokojnie. W ogóle jest Kati na serwerze, nie wiem jak, e, czy zauważyliście, ale dziś Kati sobie biega. W ogóle gdzie ona ma miasto, nie mam pojęcia, ale może kiedyś, jak będziemy już na ziemi, no to może nam się uda. Nie wiem, zobaczymy, zobaczymy, może pójdziemy do niej z, od, w odwiedziny. O, i kolejna rybka jest. Świetnie, dobra, zobaczcie, że mamy tutaj już e, rodzinkę kur... tych, e, tych, jak one mają, krowek, tutaj mamy rodzinkę owiec, mamy rodzinkę Bogdanów i kurczaki. Kurczaków jest sporo, więc to tyle. Tutaj dostajemy codziennie zadania, tym razem akurat nie mam, bo już jestem po nagraniu tamtego filmu i... Mm, i tyle. I na razie żadnych zadań nam nie dał. Słuchajcie, ten parkour, palio, który miał zrobić Palion, ogólnie on dostał takie zadanie, że to jest parkour Paliona, a to jest parkour Matrunera. I zobaczcie, parkour matruner, miałem to wszystko przejść i powiem wam, że udało mi się, więc bardzo, bardzo fajnie. E, kolejna sprawa, tutaj była... Um, co my tu mieliśmy? A, tutaj była skrzyneczka ukryta. Właśnie, jeszcze tam jest wysepka. Po nią będziemy musieli też iść, tylko to za jakiś czas, bo na razie nie mieliśmy żadnego zwią- zadania związanego z tą wysepką. E, I dalej, tutaj jest um, właśnie wysepka z rudami. Słuchajcie, tu wysepka z rudami była, która, powiem wam szczerze, że bardzo i to bardzo nam się przydała, bo patrzcie, ile mamy itemów. Naprawdę, koks, wykokszone na maksa. E, co dalej, co dalej? Będziemy musieli O, słuchajcie, jak znajdę ten jeden kilof mój, bardzo ważny, to wam jeszcze jedną rzecz pokażę. E, tam ogólnie mamy grzybki, które urosły. E, I co? To tak o to wszystko wygląda. Mi się ogólnie podoba mega e, te całe, cały tutaj teren, to wszystko. Tylko czy ja znajdę kilof? Słuchajcie, ja dostałem kilof ze szczęściem. Znaczy my dostaliśmy z, z Palionem, tylko widzę, że tego kilofa tutaj już nie ma. Chyba że tu gdzieś jest. Nie ma. Palion. Kryłeś gdzieś kilof ze szczęściem? To jest jedwabny dotyk, ale to znaleźliśmy na jednej wy-, z, wysep, z wysepek. Właśnie, tu mamy jednego ozdrowieńca, który jest, patrzcie. Tu. <laughs> Uj, przepraszam. Przepraszam. Nie, on nie chce ze mną handlować. Słuchajcie, tutaj jeszcze jest domek, który oczywiście wygląda w taki sposób. To jest część Paliona, a to jest moja. I dajcie znać, jak wam się podoba, bo według mnie jest naprawdę fajnie wyszedł. Rybki sobie tutaj pływają, jest fajnie. Co dalej? Co dalej? Eee... Właśnie, kolejna sprawa. Odcinek, e, jak z Wojanem oczywiście tutaj trochę ułatwiliśmy sobie akcję. Ojejku, nie mogę przejść. Słuchajcie, tam jest domek na drzewie, na drzewie, na drzewie. I patrzcie, tam jest winda. Okej, mamy kilofek, jest. E, słuchajcie, w takim razie, em, co? To chyba by było na tyle, bo powiem wam szczerze, że tutaj więcej nic się nie dodało, e, niż widzieliście na odcinkach. Tylko po prostu chciałem tutaj na drugim kanale coś nagrać dla was, żeby pokazać, jak wygląda e, mój tutaj domeczek. No i tyle, patrzcie. Tutaj w ogóle domek jest e, pal Wojana, który trzeba będzie, słuchajcie, chyba zebrać te całe żelazo. I może coś z niego zrobimy. O tyle, o tyle dobrze, że właśnie dużo żelaza tutaj Wojtek nam przyniósł. I mam nadzieję, że on, ten cały on nie będzie wkurzony za to, że, e, że Wojtek nam tutaj przyniósł dużo, dużo itemachów. Nic, dobra, czekajcie, musimy to zebrać wszyściutko. E, albo słuchajcie, później sobie po, poza odcinkiem to wszystko wezmę. Dobra, Paliona ze mną nie ma w tym momencie. <clears throat> A szkoda, bo myślę, że by było całkiem, całkiem ciekawie. Z nim jest bardzo, bardzo śmiesznie. Nie wiem, co o tym sądzicie. W ogóle dzięki za taką aktywność pod tym poprzednim odcinkiem. Naprawdę fajnie spodobał wam się odcinek. Ja jestem bardzo zadowolony. Słuchajcie, jeśli byście chcieli, wbijajcie na mój sklep. O, Kati wyszła z serwera, dobra. Słuchajcie, wbijajcie do mojego sklepu matruner tetris kropka com. Tam macie wszystko w linki w opisach, więc wbijajcie, zobaczcie sobie naprawdę fajne koszuleczki z Lucy i z Matrunerem, więc bardzo, bardzo, bardzo eleganckie. I jeszcze kicek, także wbijajcie, możecie sobie kupić, e, jeśli byście chcieli taką właśnie koszulencję. E, właśnie to tyle, moi drodzy, dzięki za uwagę, ja jestem matruner kropka p l, mam nadzieję, że filmik wam się taki spodobał, po prostu poglądowy, gdzie wam powiedziałem co, gdzie i jak wygląda, żeby nie było oczywiście, żebyście byli na po prostu e, no na czasie, nie? Żebyście byli na czasie i wiedzieli, co się dzieje u nas. Tutaj łóżeczka sobie braliśmy, bo naprawdę było bardzo ciężko. Patrzcie, zrobimy to w taki sposób. Pokażę wam jeszcze ten parkour mój. Spróbujemy przejść, tylko czekaj, czy... Nie, ja muszę chyba zdedać. Ja muszę chyba zdedać i cztery levele mi pójdą gdzieś. Dobra, to słuchajcie, zrobię, zrobię to dla was. Spróbuję zrobić ten parkour. <clears throat> Nie wiem, czy mi się uda, eee, ale dobrze, dobrze, mamy to. Czekaj, czy ja mam sk- zwiększony skok? Słuchajcie, mam zwiększony skok? Mam. Dobra, to patrzcie. Tutaj parkour Matrunera, no to ja przeszedłem oczywiście bez najmniejszych problemów. Jest dosyć, dosyć łatwy. <clears throat> Ale ten już Paliona jest y, bardzo ciężki, więc spróbujemy. E, spró- o nie, patrzcie, właśnie. O nie. O kurczę, chciałem tą, <laughs> tą kładkę otworzyć, ale mnie wyszło. Dobra, spróbuję jeszcze raz ten, ten parkour Matrunera zrobić. Okej, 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 okej. Dobra, spróbuję to wszystko przeskoczyć. Dobrze, dobrze. Ale jak ja spadłem? Przecież to był bardzo łatwy skok. O, a właśnie, bo ja tu mam lagi czasami takie jakieś, coś mi się ładuje i <clears throat> czasami mam po prostu taką przycinkę. O, tutaj. Pięknie. Kolejny skoczek, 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 skoczek i teraz tutaj. W ogóle to było dobre, patrzcie, pokażę wam taki trik. Jeśli mamy coś takiego, że tutaj, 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 to po prostu musimy wejść. Mamy szybkość dwa, bo akurat taki jest tutaj boost. I słuchajcie, wciskamy kontrol, biegniemy po prostu bez żadnych spacji, bez niczego i przechodzimy sobie tutaj i tu była skrzyneczka. No i dobra, e, to nam się udało, ale jeszcze parkour Paliona, który jest całkiem, całkiem ciężki. Słuchajcie, jeśli mi się uda za pierwszym razem, to powiem wam, będę normalnie prosem. Wiecie, ile razy ja próbowałem to przejść i mi się nie udało ani razu? Patrzcie. Dobra, e, tak, o nie, dobra, spróbuję to przeskoczyć. Wow, dobra, teraz tylko tam. O, ej. Wow, dobra. Nie, nie da rady, nie da rady. No dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Jestem matrunerito kropka p l. Pamiętajcie o zostawieniu łapencji w górę e, i widzimy się w kolejnych filmach. Niech Eldorado będzie z wami i trzymajcie się, do zobaczenia. Hejo!